Minister zdrowia ostrzega przed oglądaniem Żarłoka na czczo.
Żarłook T V.
Witam wszystkich w Żarłook T V, gdzie kawałek po kawałeczku pożeram cały świat. A w trzeciej części Trylogurgii spróbujemy czegoś z K F C, czyli Longera. Ale bądźmy szczerzy, czy kogokolwiek w trzecim odcinku interesuje moja ocena tej kanapki?
Jestem Gurgoklonem.
No, rzeczywiście, śmierdzisz rybą z przeszłości.
A i sklonowałem też Longera twojego.
Aha, to oznacza, że to jest mój longer, tak?
Technicznie twój, ale już swojego masz. Ja też twojego mam. Ten sam Longer. Jadłem dopiero co fiszmaka. Podczas jedzenia się sklonowałem.
Mhm, tak. Sklonowałeś się telefonem komórkowym, rozumiem, tak?
Tak, są tego apki. Ja zrobiłem apkę. Na Androida, telefony Windows i iPhony. I teraz przybywam z przeszłości do teraźniejszości. Złożyć ci ofertę nie do odrzucenia.
Słucham, słucham dalej.
Chciałem zaproponować wielo, wielo, wieloskładnikową, panie, współpracę. Jeżeli nie pożresz mnie w poprzednim odcinku, to czeka cię wielotysięczna widownia i <laughs> zjesz karmę dla psów.
Czy wiesz co, za karmę może podziękuję, ale em, ty nie rozumiesz, co my tu kręcimy, słuchaj. Ja już w poprzednim odcinku cię pożarłem, ciebie nie ma. W poprzednim odcinku nie żyjesz, ja cię pożarłem, Żarłook cię pożarł, słuchaj, Gurgi. Ty smakujesz najwyżej sześć na dziesięć, tak jak ten longer.
Osiemnaście tysięcy i karma kop dla ciebie.
Kocia karma dla mnie.
Miał
Ile ty masz tych widzów?
osiemnaście tysięcy dwieście. Kupujcie koszulkę. Reklamę. Reklamę. Sać. Reklamę. E, o, czekaj, dwóch odeszło.
O kurczę, rzeczywiście. No dobra, przekonałeś mnie. Idziemy kręcić filmy na twój kanał.
Okej. Ale najpierw przywróć wersję moją z przeszłości poprawną.
Ale w jaki sposób?
Teraz!
Dobra. To dzięki za, za udział w filmie.
Spoko. Dziękuję mi za włamanie się do twojego samochodu, tak?
Tak, dziękuję bardzo.
Ojejku. Sorry za mojego klona, no po prostu dałem mu moduł humoru i tam za dużo polskiego kabaretu było i on był taki przerysowany, za dużo do humoru dałem mu polskich kabaretów.
Eee, nie, myślę, myślę, że był dobry.
Ech.
Naprawdę był na poziomie.
Przepraszam za, za to stworzenie marne.
Eee, widzom swojego kanału na pewno będzie się podobać.
Nie porównuj mnie do polskich kabaretów.
No sam się, sam się porównałeś.
<laughs> Co sam się porównałem.
Ale ja ci powiem, że nie martw się, i tak y, połowa widzów Trylogurgii nie będzie wiedziała, o co chodzi.
Spoko.
Ja, te, ja też do końca nie wiem, o co chodziło.
No nie będzie wiedziała. Ty, ty nic nie rozumiesz nigdy. Słuchaj, teraz może ci wytłumaczę, czego ciebie oczekuję i czego tam się można spodziewać. No.
Na twoim kanale, dobra, dobra.
Tak. Dobra.
Dobra.
Starczy.